Witam Państwa bardzo serdecznie. Zakończyliśmy zwołane przeze mnie prezydium Zarządu Krajowego Platformy Obywatelskiej. Zwołałam posiedzenie prezydium w związku z pytaniami, które zamierza skierować pan prezydent Andrzej Duda do Senatu i w związku z tym z prośbą, aby uszanować jego decyzję i ogłosić dzień referendum w dniu 25 października, a więc w dniu naszych wyborów do parlamentu. Chcę zacząć od tego, proszę Państwa, że Anglicy mają takie znane powiedzenie, można by było powiedzieć przysłowie, bardzo prawdziwe, które mówi, że nigdy się nie ma drugiej szansy, żeby zrobić pierwsze wrażenie. Ja czekałam na to pierwsze wrażenie, na pierwsze kroki polityczne i decyzje pana prezydenta Andrzeja Dudy z nadzieją. Czekałam na te jego decyzje po słowach, które wygłosił w polskim parlamencie. Powiedział: chcę być prezydentem wszystkich Polaków. I wtedy, kiedy składałam mu szczerze życzenia, jako jedna z pierwszych powiedziałam: życzę panu, żeby się panu udało, wierzę w pańskie słowa. Dzisiaj czuję się zawiedziona. Myślę, że gdybym była ostrym politykiem, powiedziałabym, czuję się oszukana. Pan prezydent Andrzej Duda wczoraj spotkał się tylko i wyłącznie z przedstawicielami swojego zaplecza politycznego. Spotkał się po to, żeby wieczorem ogłosić rodakom, że będzie pytał w drodze referendum tylko o zagadnienia, które są lansowane przez jego byłe zaplecze polityczne. Ale przypomnę, że podczas wyborów prezydenckich jego główny konkurent, pan prezydent Bronisław Komorowski, miał również blisko 8 milionów głosów. My również. Ja nie głosowałam na pana prezydenta Dudę. Moi członkowie prezydium też tego nie czynili. Ale czy w związku z tym mamy czuć się gorszym gatunkiem obywateli w tym kraju? Nie. Jeśli pan prezydent Duda mówi, chcę być prezydentem wszystkich Polaków, to dzisiaj musi wziąć pod uwagę głos również tych, którzy na niego nie głosowali w tych wyborach, ostatnich wyborach prezydenckich.
Ja dzisiaj chcę zadeklarować z tego miejsca, że wszyscy ci, którzy na niego nie głosowali, uznają jego prezydenturę za legalną, szanujemy ten wybór obywateli, mało tego, nie kwestionujemy legalności tego wyboru i wreszcie uznajemy pana prezydenta Dudę za naszego polskiego prezydenta. Wiem, że kampanie prezydenckie rządzą się swoimi prawami. Wiem, że w czasie kampanii padają ostre słowa. Za dobrą monetę również przyjęłam z pewną dozą nieśmiałości wycofywanie się pana prezydenta Dudy ze słów, które w tej kampanii padały nie tylko z jego ust, ale również z kierownictwa jego zaplecza politycznego. Cieszę się, że pan Andrzej Duda nie widzi Polski w ruinie. Cieszę się, że z takim wielkim uznaniem i atencją mówił o polskiej armii, kiedy jeszcze blisko rok temu ta polska armia nie miała swoich 5 minut na jego Twitterze, tych dobrych 5 minut. Jeżdżę po kraju podobnie tak jak prezydent Duda w czasie swojej kampanii i wiem, jak dużo trudniej się rozmawia z tymi, którzy się z nami nie zgadzają. Że prościej jest rozmawiać, uśmiechać się do tych, którzy mają podobne poglądy polityczne. Ale dzisiaj niezależnie od tego miarą dobrego polityka jest to, na ile potrafi słuchać i rozumieć argumentów strony, która go oficjalnie nie popiera. Dlatego też, jeśli pan Andrzej Duda chce mieć referendum, które chce ogłosić jako ostateczna decyzja Senatu, powinien przede wszystkim zwrócić się w stronę tych, którzy nie są jego naturalnym zapleczem politycznym. Powinien wsłuchać się również w głos tych innych ugrupowań, które dzisiaj systematycznie zbierają pytania od Polaków. Polacy niezależnie od tego, czy są w grupie głosujących na obecnego prezydenta, czy popierających obecnego prezydenta, czy też nie, Polacy mają mnóstwo problemów, dylematów i też chcą rozstrzygać swoje sprawy. Sprawy chociażby finansowania kościołów, sprawy przywilejów związków zawodowych, sprawy trwałości programu in vitro i metody in vitro jako cywilizowanej metody walki z bezpłodnością, czy wreszcie sprawy przywilejów parlamentarzystów. I to, co najważniejsze, co mnie zaskoczyło, ale również mocno zaniepokoiło, to są słowa pani rzecznik największej opozycyjnej partii, która nie wykluczała być może powrotu do obowiązkowego poboru do wojska.
To są pytania, na które powinniśmy znaleźć odpowiedź. I te pytania również muszą być wysłuchane przez pana prezydenta, bo to są pytania kierowane do głowy państwa przez jego obywateli. Chcę na zakończenie powiedzieć państwu, że oczekuję na rozszerzenie tych pytań po spotkaniu ze wszystkimi przedstawicielami partii politycznych, wsłuchaniu się w pytania, które ewentualnie mogłyby być zawarte w pytaniach referendalnych, z jednego powodu. Polska nie jest państwem jednej partii. I nie chcę, żeby kiedykolwiek tak się stało. Dlatego też liczę na to, że to moje rozczarowanie po pierwszych decyzjach pana prezydenta przerodzi się w pełne uznania dojrzałego polityka, który umie słuchać nie tylko swoich, ale również tych, którzy na niego nie głosują. Dziękuję bardzo.